Jesteśmy w Bochni, gdzie miejscowy BSF ABJ Powiat Bochnia zmierzy się z Legią Warszawa. W bramce z numerem drugim Marek Karpiak, dalej z siódemką Minor Sabalseta, z ósemką Piotr Matras, z 19 numerem Adam Wędzony i z 81 numerem Arkadiusz Budzyn, kapitan zespołu w dzisiejszym spotkaniu. Z szesnastką Tomasz Warszawski, tradycyjnie między słupkami bramki Legii, to jednocześnie kapitan zespołu. Przed nim z piątką Mykyta Storożuk, z dziewiątką Erik Sylla, z 22 numerem Henry Alamiko Tervo i z numerem 20 Władysław Tkaczenko. Bochnia w ataku pozycyjnym, ale widzimy, że Legia podeszła wyżej. Teraz zobaczmy, będzie okazja, zamieszanie pod bramką, ale wyjaśnia to wszystko Warszawski. I już przekazuje piłkę koledze z zespołu. Erik Sylla. Sylla, no tutaj liczą na jego bramki legioniści, ależ fantastycznie Fin zaczyna to spotkanie 1-0. Fantastyczny obrót Sylli, tutaj strzał na dalszy słupek, zobaczmy. No próbował tam mu przeszkadzać Wędzony. Teraz zobaczmy, Galesic ładnie się złożył. No pamiętam taką bramkę bodaj z Widzewem w podobnym stylu trafił wówczas ten zawodnik właśnie z woleja do siatki. Wtedy zdobył dwa gole w tamtym spotkaniu, a teraz fantastyczna okazja Legii. No ale z pewnością będzie jeszcze próbował ten ofensywnie usposobiony zawodnik. Wiemy doskonale, że on dysponuje świetnymi umiejętnościami strzeleckimi. Tymczasem Galesic i fantastycznie tutaj Warszawski. Wiemy, że on no jednak jest troszeczkę pod formą w tym sezonie. Teraz właśnie Sabalseta przy piłce, no i rusza z atakiem Kostarykańczyk i gol! Piotr Matras wyrównuje stan spotkania. No tutaj Sabalseta zrobił znakomitą robotę. Zobaczmy, rozprowadził ten atak. Przede wszystkim zadbał o to, żeby ściągnąć na siebie uwagę legionistów. Trzeba punktować, żeby poprawić swoją pozycję w tabeli. No tutaj widzimy teraz bardzo ciekawe było to rozegranie ataku i znowu tutaj Matras miał ochotę powiększyć swój dorobek bramkowy. Tym razem się jednak nie udało. Zobaczmy, Sabalseta, Sabalseta, gol!
Ależ to szybko BSF odwrócił na swoją korzyść. 2-1. Wykorzystany błąd tutaj Legii. Widzimy, nie popisał się Sylla. Teraz szeroko od flanki do flanki grają Bochnianie. Musi tutaj uważać Wędzony, bo miał na plecach Tkaczenkę. Podanie, ale no nie było tam Galesicza. On był w centralnej części pola gry, a ta piłka była zagrana gdzieś tam daleko do prawej strony. No nie było tam żadnego gracza z Bochni. Sylla. O, teraz świetnie się przedziera Lami Koterwo. Jeszcze poprawia finale, zablokowany skutecznie Sawalutaj. Łutaj, no i naprawdę to mogło zaskoczyć Karpiaka. Piłka minimalnie poszybowała nad poprzeczką. Zobaczmy jeszcze raz ten strzał Ukraińca. Tkaczenko. Sylla. Alamico Terwo. Storożuk. Teraz bardzo ładna akcja w wykonaniu Legii, ależ teraz pograli warszawiacy. Storożuk rozegrał tę piłkę z Syllą. No i mamy 2-2, proszę Państwa. Tutaj troszeczkę można powiedzieć uśpili rywali legioniści. Pod koniec tej pierwszej połowy czują zmęczenie gracze obu zespołów. Widzimy teraz Karpiak próbował zaskoczyć Warszawskiego. Zobaczmy, akcja Legii. Karpiak fantastycznie teraz interweniuje. Wymiana piłki między bramkarzami, można powiedzieć. Tam Warszawski świetnie dogrywał futsalówkę do swojego kolegi. Przekazanie teraz piłki przez Matrasa, no i Sabalseta. Prokop. Już tam Galesic, jest dwójka Bochnian, Galesic, gol! 3-2 dla Bochni. No tutaj poszli bardzo odważnie gracze w białych strojach, a konkretnie tutaj Prokop ruszył razem z Galesicem. Znaleźli się tuż za plecami graczy z Warszawy. No ci jeszcze próbowali tutaj reagować, ale było już za późno. Była autostrada do bramki Warszawskiego i gol Galesicza.
Który daje nadzieję Bochni na zwycięstwo w tym spotkaniu. No ale tu jest jeszcze ogromnie dużo czasu. Tutaj może się jeszcze wiele, bardzo wiele zmienić. A Legia naciera teraz Hugo Alves oddał strzał. Tłoczno, teraz widzimy, tam aż się przewrócił Majcher. Cały czas on przy piłce, wycofuje ją do Karpiaka. Majcher przyjęcie klatką piersiową, Legia w kontrataku, Możejko, zobaczmy, jest okazja, wybicie piłki przez Galesicza, no wrócił pivot Bochni do defensywy, bo tutaj no naprawdę zrobiło się niebezpiecznie, no gdyby nie on, to tam już Szczepański czekał na piłkę, właśnie Szczepański, gol! Legia wyrównuje po tym cudownym trafieniu Szczepańskiego. No przed chwilą mu się nie udało dojść do piłki, ale teraz widzimy indywidualna akcja i strzał lewą nogą. Naprawdę tutaj kropnął pięknie przy słupku. Za chwilę gwizdek sędziego. I rozpędza się Sabalseta, decyduje się na uderzenie, Matras, Matras, no i naprawdę tutaj wyciągnął się jak struna warszawski. Nie zmierzała w światło bramki, ale jednak dokręcała się do słupka, tymczasem Galesic znów próbował tutaj uciec z pola karnego, uderzyć wolejem z dystansu, ale niecelnie. Trzeba jednak przyznać, że był to dobry pomysł. Tutaj gracze Legii byli raczej zaskoczeni. Galesic miał sporo miejsca do oddania strzału. Tymczasem Karpiak popełnia błąd, pusta bramka i gol! Gol dla Legii! Warszawiacy wychodzą na prowadzenie. Tkaczenko wykorzystuje błąd rywali. Zobaczmy, jak do tego doszło. No tutaj widzimy, że Karpiak źle obliczył najpierw tor lotu tej piłki. Warszawiacy oczywiście skupieni na swoim polu karnym. Tutaj nie dopuszczają jakiegoś podania, które mogłoby wywołać zagrożenie. Sabalseta, no i tam Możejko chyba uratował sytuację. Jeszcze jest gol! Gol! Opłaciło się drużynie gospodarzy tutaj zagrać wa-bank. Sabalseta zdobywa gola na 4-4, wykorzystując zamieszanie. Zobaczmy, no najpierw uderzenie, tam Możejko zablokował strzał, ale tu Sabalseta, no nie, to jednak Możejko strzela bramkę samobójczą.
Bochnia zaczyna wstrzelenie piłki. Zobaczmy, Sabalseta ładnie się obrócił, Matras jeszcze. Warszawski długie zagranie, no był tam Storożuk, ale piłka przejęta przez gospodarzy. Karpiak, świetnie tutaj Sabalseta, jak on to zrobił. Legia nadal z piłką przy nodze, Karpiak, no chciał chyba wyrzucić szybko piłkę, ale uniemożliwił mu to zawodnik warszawskiego zespołu. Budzyn, Możejko, Hugo Alves broni Karpiak, cieszy się Budzyn, no ale tutaj nie ma czasu na radość. Zobaczmy, Sabalseta 4-4. Remis w starciu dwóch drużyn z dołu tabeli. BSF Legia Warszawa. Cóż można powiedzieć o tym spotkaniu? Na pewno szalone, choć momentami troszeczkę spadało jakby ciśnienie, to jednak kolejne bramki sprawiały, że tutaj naprawdę mieliśmy emocje. Jedna drużyna prowadziła, druga drużyna prowadziła, ale żadnej nie udało się zdobyć kompletu punktów.